Hej kochani, to ja mała Katarynka.
Ty masz kokos i chips.
Picie.
Ja nie mam. Ja mam same chips.
Hejka kochani.
Ja mam różowe i zielone gotowe są.
Hej kochani, to ja mała Katarynka, ze mną jest dzisiaj Karolina i konielove.
Hej! Siemka!
Czekajcie, muszę ją pokazać.
W ogóle ja dzisiaj jestem w teamie z Ludwikiem, bo Ludwik ma takie loki i ja mam loki, dlatego sobie go wzięłam.
No.
A co ja dzisiaj prowadzę?
Gdzie buty?
Nie, ona, ona teraz sobie będzie skakać.
Ej, sprawdź na łóżko.
Patrzcie.
Co?
Chodź, sprawdź łóżko. Zobacz, jak już poprawiłem.
O, chyba to już będzie lepiej. No jasne, że tak, nie?
Jak? Dobra, teraz muszę drugi tak wyregulować. Ja umiem.
Ja nie.
Ja umiem.
To jest łatwe.
W ogóle patrzcie, Ludwik dzisiaj jest, dzisiaj jest na piękny zielony kolor.
A to ona, oni mają team kantary teraz.
Kolory na to tu. No.
Muszę jej zrobić ten.
Proszę.
Dzięki, Kati.
Co tu się... Dobra, nieważne. Ale jej się czerwone pasuje troszkę. A to ma... U niej to dobre, popatrz.
Patrzcie tędy.
O, już.
Nawet najlepiej będę, będę na, sam- na samym tle, żeby, żeby jak na przykład ta Inka się spłoszy, żeby nie wleciała do, do, do tyłu.
No.
No,
O nie.
Idziemy gdzieś do fajnego miejsca.
To ja ci ją pokażę. Wow.
Tyle się ono.
Ja
Idziemy tataś prosto.
O co?
Musimy gdzieś usiąść.
Ludwik miał ten, ten, bo, bo konia się robi, robi to co robi?
Ja dawno już nie miałam.
Pomachajcie! Czekajcie. O.
Ej, cześć, ej, a mi się tak, tak, tak patrzę teraz na, na kamerę i się tak fajnie, tak włosy mi się.
No.
Ru.
No właśnie.
Pamiętam jak tutaj mieliśmy ten piknik?
No. Przy tych trzech drzewkach.
Wakacje to był zły pomysł. To był zły pomysł, nie?
Dzisiaj też mamy...
Zły pomysł.
Dzisiaj mamy mini piknik.
Tak, mini piknik.
Rajdowy. No ja wiem, gdzie możemy iść.
No.
Gdzie?
Nie wiem. Patrz, y,
Ja wiem, ja mam fajną łąkę tam, tam możemy sobie pochodzić.
Ja wiem, ja bym...
ej, ej, w ogóle, ej, patrz. Nasze, nasze skróty, skróty do tego lasku. Tutaj, żeby dookoła znowu nie iść, tu, tam, tutaj prosto, tutaj się tak skręca.
A czemu ty nie masz do tego lasu?
Bo tata się boi, że to jakieś, jakieś żule, że
Żule.
A to nigdy nie ma, ja tam
nas za...
No w milion razy sama. Na tyle.
No ja byłam tam tylko, teraz będzie to, y, o Boże, żywiołki, ile tam byłam? Cztery?
Ja tam byłam bez pięć razy i tam ani jeden nie było.
No, ja tam, ja ciągle tam chodzę.
Przykro, że nie możesz.
Babcią sama, sero. I ani jednego żula.
Sama byłaś nawet?
Słucham?
Sama nawet byłaś?
No.
No ja też.
Ja nie mogę. Ona się...
No.
Przygód-
Alicja, ty byłaś w radzie,
Wiem.
W ogóle kto dzisiaj,
a nie my.
Ale...
dzisiaj był w ko- kościele? Ty byłeś w kościele?
Ale na jedną godzinę. Na ósmą.
No. Tak, ja byłam na...
My babcia była Alicja?
A, ale z- jako jakby Karolina idzie na ewangeliczką, więc ona wie, że sobie...
Ja dopiero będę musiała od siódmej klasy chodzić.
No, bo potem masz... Bo i potem w ósmej klasie coś masz, e, konferencję.
Konfirmacja.
Chyba, chyba jakieś trzy lata i gotowe.
Dobra, my jesteśmy teraz już tutaj koło kościołka na chwileczkę.
Cmentarza.
Cmentarz.
Ej,
Ale dobra, bo tak cmentarz jest smutny nawet.
tak, tylko trzeba tutaj sprawdzić drogę.
E, tak to jest Karolina, a ta...
Ej, chodźcie! Sara coś napisała na grupie klasowej.
Oh my god, zobaczymy co napisała.
Ej, ale nie, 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 u ciebie...
Idziemy jeszcze siedzieć, bo bolą mnie nogi. Piękna ma Hello Kitty, wiem, każdy mi nie zazdrości. <laughs> Ej, piątek byłam tymi...
Ej, uwaga, uwaga!
Aha.
Uwaga, i trzymaj mocno rękę, bo ona się boi teraz.
Myślisz, że e, chmura się boi motorów?
Tak.
No, bydulko. Się spogrzeb.
Jaki?
Belli.
Ej, mega fajnie to.
Beli?
Bella to jest ta drugi hobby horse.
Dzisiaj, dzisiaj Mak ma ten pogrzeb, no.
Pogrzeb.
Czemu?
Bo zmarła.
Kiedy?
Zmarła na, na raka.
Na raka.
A konie, od kiedy konie mają raka?
Ale teraz fajnie. Ej, trochę... Dzięki, Karola.
Podziękować trzeba.
Dzięki.
Ej, wymyśl, wymyśliliśmy sobie takie coś, że e, Karolina będzie naszą BFF.
Ej, ej, chodźcie tutaj.
I co?
Auta!
A tak. Ja to ja się zawsze Po lewej się chodź, dziewczyny.
A cicho.
Ej, to była taka nasza kłótnia e, chyba w czwartej. Dobra, e, idziemy jeszcze. Nie robimy jeszcze galopu.
Ej, ja... Nie pokazaj domów od innych, to jest niebezpieczne.
No właśnie.
E, dobra, dalej byliśmy, mieliśmy...
Tylko ja mam... Wyłóż na razie.
Kot.
Dobra, zostajemy. Tutaj mamy taką fajną rzeczkę, zaraz wam pokażę. Bo to będę da- dawać na YouTube.
Ale ty będziesz
Popatrzcie. Ja też chcę!
Ale ty będziesz musiała taki mieć.
Dobra. Dobra.
Masz, trzymaj.
Mamy taki kubek bubble tea, ale ten akcesor nic w środku nie ma. Mamy kubek bubble tea.
Czekajcie, teraz kot.
Ale nie, no ta rzeczka jest piękna dla mnie.
Uwaga, ej, przesuńcie się,
Ale duży koc. Nie wiem, czy się zmieszczą, ale dobra. Mini shake. Mały. <laughs> Mamy kubeczek, który jest bardzo na pewno smaczny.
O, patrz, lubi co taki.
Ej, komuś telefon dzwoni.
Mój.
Gdzie jestem? Dobra, mamy. Teraz zabieramy słoneczka i pijemy. Próbujemy smak. Bubble tea.
Jak?
Ej, Zosia...
Proszę, dalej, ale dobrze. To musi być rozłożone, ale jak to...
Wiem, wiem, teraz się dowiedziałam tego. Ej, popatrzcie.
Wiedziała, że to jest takie króciutkie.
No proszę.
Ja nie wierzę. Ona się lubi małe, króciutkie siołeczce.
Ej, ja...
Ja do takiego wgłębienia. Ja jeszcze piłam bubble tea tego.
O. Ja też piłam bubble tea.
Kotek!
Gdzie? A, ty zaś ona. Pijemy bubble tea.
Jakie bubble tea masz są?
I teraz znowu się zapiłam.
Tak, lubię. Że ma najładniejszy kubek.
Tak.
Ale, ale akurat ten smak nie jest za dobry.
Ale mamy za co
Smakuje mydłem.
Fuj.
Co fuj.
Nie masz chusteczek?
Smakuje mydłem.
Nie.
Nie mam.
E. No o, liściem sobie wytrzyło.
Liście są. Tylko gdzie są te liście?
Y, zaraz ci znajdę takiego. Proszę, posmarkaj się.
Ty chyba zgubiłaś. Boli mnie to.
Oj, ale ja.
Czy tu masz to mydłem dalej?
Już.
Hmm?
Czy to dalej smakuje mydłem?
Pająki nad chodzi.
Gdzie?
Gdzie?
Są pająki.
Mam fobię.
Nie, to nie jest fajne.
To, jest- to nie jest pająk?
No nie. Nie. No, no, Słuchaj.
Ja idę bardziej do was. Na środek, bo ja mam fobię.
Gdzie mam fobię? Gdzie mam fobię? Gdzie masz plecak?
Tutaj.
Aha.
Tego powiesić sobie.
Pijem. Pijem bubble tea. Znaczy kubę bubble tea, Boże.
Chyba z kubka bubble tea. Bo tam nie ma bubble tea, nie okłamuj widzów.
Dziewczyny, mogłyśmy sobie tak trochę nanalać, bo przecież my za chwilę...
No.
Ej, bo mi się siku zachciało.
Przyznaj że ma e, chipsy. Dwie, dwa razy, bo jedna jest malutka i druga jest malutka. Wiecie co? Ja nie wiem, co oni robią.
Wylewamy. Proszę.
Dziękuję.
Słomka! Słomka jeszcze!
A to zbitam.
Chipsy mamy na, e, na, na następne.
Dobra.
No bo ja mam już na jeden.
Ja zapomniałam sobie telefon schować, wiem, ja mam big braina. Dziewczyny, chyba już, chyba już mamy fa fajne ścieżki. Czy to jest Daniel?
Gdzie? Czekajcie.
Mamy tutaj.
Muszę wywinąć.
Zabieramy.
Tylko się go gdzieś tak wy- wyczepać, żeby...
Tak, Aha, ja myślałam, że do mnie mówisz.
W ogóle to jest kot Inki.
Aha.
Na który...
Ej, gdzie dalej idziemy? Idziemy na Cisową? Czy może, może na Cisową iść?
Cisową, przecież tam są same kamienie.
No aha.
No właśnie.
Ale, a, ale fajnie, wiesz, y, możemy iść tam, czekaj.
A mogę dalej prowadzić?
E, możesz. Ona już tam idzie. W tym czasie ja i z Karoliną.
Bo trochę bardziej...
Dziewczyny, co byście zrobiły, jakby to by był...
My teraz
Jak zostawimy... Jak dostaniemy ehem, to przyjdzie twoja firma.
idziemy przez szortrówkę. No. Ta, e, wiecie co, tam jest fajna rura, ale oczywiście ktoś musiał to zrobić. Więc no sorry.
Ja wiem, że coś do się tam nie widziałem.
I chrynic. Oni mają jakby... Popatrzcie, jakby to był mój teren. Popatrzcie, taki, taki duży.
No.
Co tu robi mój tata?
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Świecie robię auto to mojego tata chyba.
Ja nie mogę.
Ale ty macie czarne koła.
No. Oni mają czarne.
No, a, a, a to są białe.
Aha. Aha, no, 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 dobra. <laughs> Ale jaka mózgu miała. Ej, bo ja, wy, wy mieliście... Czekajcie.